No i na koniec puścimy nasze warstwy od tyłu. No, bardzo łatwo to zrobić. Klikamy prawym przyciskiem myszy na pierwszej warstwie, czyli na warstwie Original. Wybieramy Time, Time Reverse Layer. I to samo robimy na warstwie Reflect. Time, Time Reverse Layer. W tym momencie warstwy są puszczone od końca. Czyli jak widzicie, na samym końcu w piętnastej sekundzie pojawia się nasze oryginalne logo. OK. W porządku. Myślę, że możemy tak to zostawić. Zastanawiam się jeszcze nad jedną rzeczą, czy nie powinniśmy wydłużyć troszkę naszych warstw Original i Reflect. Spróbujmy. Wydłużmy tą warstwę Composition Settings z piętnastu na około osiemnaście sekund. Przedłużmy je sobie tutaj, w tą stronę przesuńmy, natomiast tutaj przeciągnijmy je. Zobaczmy, kiedy zanikają nasze. I od czwartej sekundy podłóżmy nasze logo. Dlaczego to zrobiłem? Ponieważ chcę, że w momencie, kiedy zanikną nasze cząsteczki, przez moment jeszcze oryginalne logo zostało na ekranie. Także w momencie teraz, kiedy wrzucimy Final, zobaczmy, zaczynają się nasze cząsteczki i tutaj, gdy one już zanikają na samym końcu, zanikają, odsłaniając nasze oryginalne logo. Oryginalne logo jeszcze chwilę zostaje na ekranie. Także myślę, że w ten sposób wygląda to lepiej. Ok, możemy przystąpić do renderingu. Dzięki i zapraszam do kolejnego kursu.